No to lecimy pierwsze okrążenie.
Green, green, green.
Dzień dobry widzowie, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku z iRacing. Moja droga do zwiększenia poziomu iRatingu oraz oceny bezpieczeństwa. Ciąg dalszy, no nie ukrywam, no zależy mi na tej lepszej ocenie bezpieczeństwa, bo dzięki temu będę miał odblokowane więcej po prostu tych serii wyścigowych, lista serwerów będzie po prostu znacznie większa, obszerna.
Cały czas blokuję DT1.
No i teraz będziemy jeździć bolidem Formuły 4 po torze Interlagos i zobaczcie, jak ten tor wygląda w porównaniu do tego bolidu. Jakby po prostu ten bolid był za mały na ten obiekt wyścigowy. Tor wydaje się bardzo szeroki. Jestem przyzwyczajony z F1, gdzie naprawdę jest dosyć ciasno. Jak się jeździ bolidami Formuły 1, a bolid F4 jest znacznie, znacznie mniejszy. No i jesteśmy na sesji wyścigowej. Ogólnie teraz właśnie trwa wyzwanie na torze Interlagos w bolidzie F4 i co godzinę są wyścigi, tylko jest to różnie, bo raz jest serwer z domyślnymi setupami, fixed setup, czyli zablokowane ustawienia samochodu i nie możesz nic zmieniać.
Ech.
I ja na takich serwerach właśnie jeżdżę. Oraz jest serwer na drugą godzinę, gdzie po prostu masz otwarte ustawienia. Także ja na razie, bo tutaj jestem dosyć świeży w iRacing, nie znam się na setupach, nie chcę na razie kombinować, tylko skupić się na jeździe, no to oczywiście jeżdżę na tym serwerze, gdzie mamy domyślne setupy.
Godzina to samo.
Kończę pierwsze okrążenie pomiarowe w kwalifikacjach. Jak wiecie, kwalifikacje trwają 8 minut, dwa okrążenia pomiarowe masz do zrobienia i pierwsze okrążenie minuta 36 274, co daje mi aktualnie pierwsze miejsce w moim splicie kierowców, którzy są na moim poziomie iRatingowym.
Katastrofa.
Jak możecie zauważyć po prawej stronie na górze na tabelce, tutaj wszyscy mają mniej więcej po 2000 iRatingu.
Katastrofa to T1 w moim wykonaniu.
Niestety to drugie okrążenie rozpocząłem dosyć słabo, bo już jestem ponad dychę na plusie. Przestrzeliłem pierwszy zakręt i kompletnie przestrzeliłem wyjście z czwórki, co oznacza, że się nie poprawię, ponieważ mam.
O nie, o nie. No nie.
Także kończymy kwalifikacje na drugim miejscu. P2, jakiś Daniel zrobił 35,8. Lecimy.
The estimated SOF is 1,831.
Emma Beer. Jakaś kobieta jest? Ale cisza. Dobra, let's go.
Green, green, green.
Wheel spin. Ty kurwa idioto głupi.
Car on your left. Stay on the right.
Ty kurwa idioto głupi.
Still there. You're on the right. 3 wide. Car on your left. 2 wide. Clear. There's an incident ahead. Clear. You've got wheel damage. Your rear wing is damaged. Car right. Go right. Looks like your car is toast. You'll need a tow back to pit lane. Press and hold the reset button and we'll come and get you. Still there. Hold your line. Clear on the right.
Co za debil.
Your front wing is damaged.
Zobaczcie, czy da się jechać z tym. A czemu muszę? Poważnie? No patrz, to jest ten kurde idiota tym przede mną, tutaj w tym Red Bullu malowaniu. Okej. To next lap. Ty idioto. Albo to ona. <laughs> Nie wiem.
Car stop on the left. You got a slow car on the right. Car stop on the left.
Szkoda, że trzeba zjechać. No tak to jeszcze bym może wbił się do pierwszej dziesiątki.
Pit locks in 10, 5, 3, 2, 1. Right here. Move it, move it.
I co, jestem naprawiony? Wiem, Niko, ale mi nie przeszkadza, halo. Akurat. No niech tam coś się rozwalą. Ej, rating spadnie mi o 38 w wyścigu. Jak tak dojadę.
36.206. Just set your fastest lap of the session.
Car stopped on the right.
Kurde. Nie wiem, co się dzieje, wywala mnie. Także widzowie, pierwszy wyścig kompletnie do zapomnienia.
Green flag, green flag.
Tam wystąpił jeszcze pod koniec crash gry, więc niestety nawet nie skończyłem tego wyścigu.
Okay, here comes your first time lap.
Mój iRating trochę spadł. Ocena bezpieczeństwa o dziwo się zwiększyła, ponieważ tak mi wytłumaczyli na czacie użytkownicy Twitcha, że tam po prostu im więcej tych okrążeń przejedziesz, tym lepiej dla twojej oceny bezpieczeństwa i ta kolizja na pierwszym okrążeniu tak naprawdę została przyćmiona przez moją dalszą jazdę, czystą jazdę w wyścigu. Także no niestety ten pierwszy wyścig nieudany, ale teraz będę jechał drugi wyścig, wpierw kwalifikacje i tutaj już czułem się znacznie lepiej, jeśli chodzi o komfort zjazdy, przyczepność, bardziej ją czułem. Prawdopodobnie też to jest wynik tego, że warunki na tym serwerze są troszeczkę inne niż na poprzednim. No, zmieniają się te warunki i warunki są bardzo odczuwalne w takich bolidach szczególnie. Jestem aż 0,6 na minusie względem mojego najlepszego okrążenia w ogóle na tym torze, więc wygląda to bardzo dobrze. Okrążenie też bardzo schludne, bez większych błędów. Tutaj najeżdżamy na tarkę w przedostatnim zakręcie, do którego trzeba dohamować. W sumie ostatni zakręt, do którego trzeba dohamować. Niestety tam wywiozło mnie szeroko na tarce, na wyjściu z tego ostatniego zakrętu, więc straciłem trochę czasu na prostej, na wyjściu, ale tutaj odzyskuję, no bo są inne warunki, wiatr inaczej po prostu wieje w tej sesji, dlatego zyskuję na delcie.
One more lap.
No ale mam jeszcze jedno okrążenie do zrobienia, minuta 35 420, 0,8 szybciej niż mój najlepszy czas okrążenia wcześniej.
35.42.
Teraz to drugie okrążenie pomiarowe, lepiej tutaj udało się przejechać przez Ecki Seny. Jestem 9 setnych, prawie no dyszka na minusie. Więc zobaczymy, teraz dojeżdżamy do zakrętu numer 4, mocne hamowanie i tutaj wcześnie na gaz, żeby zmaksymalizować wyjście. Udało to się zrobić bardzo dobrze, 0,2 na minusie i dalej pierwsze miejsce w tabeli. Na razie nikt nie poprawił mojego czasu. Teraz wchodzimy w te szybkie zakręty w prawo pod górkę. Tutaj ładnie, schludnie, chociaż trochę czasu straciłem.
Mocne hamowanie wcześniej troszeczkę, żeby najechać na tarkę, nie ominąć tutaj wierzchołka, żeby też tutaj dobrze wjechać w ten zakręt i w tym zakręcie trzeba bardzo wcześnie na gaz wchodzić, ponieważ tył jest strasznie niestabilny i trzeba sobie pomóc gazem, żeby ustabilizować tylną oś. I teraz ten długi lewy zakręt, dalej 0,2 na minusie i wiem, że w tym zakręcie mam trochę do zyskania. Tym razem trochę wcześniej zahamowałem, aż za wcześnie i dlatego bardzo dużo straciłem czasu na wejściu, ale na wyjściu odzyskuję ten czas w porównaniu do mojego poprzedniego okrążenia, ze względu na to, że teraz po prostu miałem czyste wyjście i finalnie jesteśmy 23,4 setne na minusie, więc zobaczmy, jaki to będzie finalnie czas. Minuta 35, 176. Aktualnie prowizoryczne pole position.
All right, there's the checkered flag.
Cieszę się bardzo, bardzo mocno. Come on! Pole position! Kurde, jednak nie pole position. O 20 tysięcy jakiś gościu przebił. Dobra, może pole position nie ma, ale byłem zadowolony z tych kwalifikacji. Bardzo dobre kółka i jeszcze jest wyścig przed nami. Mam nadzieję, że tym razem bez żadnego incydentu. Emmy Brown, przepraszam, Emmy Beer nie ma tutaj, więc powinno być git.
Green flag, green flag. The next car's the leader. Left side. Still there. Still there. Clear on the left. 35.587.
35.686.
Kurde.
35.706. 35.801. 35.296. You just set the fastest lap.
Także przechodzimy już do końcówki. Ostatnie dwa okrążenia. Moja przewaga nad drugim zawodnikiem, Calebem Greyem, wynosi 4 sekundy i 0,3, ale za nim jedzie bardzo szybki Gustaw, który zrobił najszybsze okrążenie wyścigu, bardzo potężne okrążenie, minuta 34 395.
35.248. The car in P3 just set the fastest lap. 34.395.
Mój najlepszy czas okrążenia to jest minuta 35 200, więc o prawie sekundę szybciej niż ja, ale też tam jechał w cieniu aerodynamicznym za Calebem. Tutaj cień aerodynamiczny dużo daje, ale przez cały wyścig nie miałem żadnego kłopotu, to znaczy budowałem sobie na spokojnie przewagę, nie popełniałem błędów, jedynie tam hamowanie do T1 często mi nie wychodziło, ciągle blokowałem opony, ale tak to robiłem czyste kółka, w miarę solidne, równe tempo, więc wszystko tutaj w tym wyścigu na razie zapowiada się na to, że po prostu dojadę na pierwsze miejsce. Moja przewaga jest dosyć pokaźna, tam z tyłu też walczą Gustaw z Calebem. No i ogólnie feeling z jazdy był naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Przyzwyczaiłem się już do tych bolidów po tym torze. Teraz będziemy jeszcze zaraz tutaj dojeżdżać do zdublowanego zawodnika. No i jak możecie zauważyć, tutaj mamy taką tabelkę po prawej stronie, ta przezroczysta, która pokazuje relative, czyli kierowcy, którzy są blisko nas na torze, i jest tam pokazana ocena bezpieczeństwa oraz poziom iRatingu i jest prognoza iRatingu, jeśli dojedziemy na tych pozycjach.
I need one more good lap. 34.895.
Jeśli dojadę na pierwszej pozycji, to mój iRating wzrośnie o 89 punktów.
You just set your fastest lap of the session.
Dlatego dzięki temu znowu powrócę na 2000 punktów iRatingu. No niestety tutaj spadłem z tych 2000, miałem 2000 przed poprzednim wyścigiem, no ale niestety kolizja na pierwszym okrążeniu, spadek daleko poza pierwszą dziesiątkę, co oznaczało, że no mam teraz 1.9. No ale jak tak dojadę, no to już wrócę na 2000 punktów. Na poprzednim okrążeniu udało mi się wykręcić mój najszybszy czas okrążenia, minuta 34 800, tak? 895, więc ten czas Gustafa już nie jest aż tak przerażający, chociaż dalej to jest pół sekundy, więc to jest dużo. Jeszcze tutaj na ostatnim okrążeniu próbuję dogonić tego zdublowanego kierowcę, żeby jeszcze skorzystać z jego cienia aerodynamicznego, aby poprawić się, jeśli chodzi o najlepszy czas okrążenia. No ale ten wyścig idealny. Od pierwszego okrążenia prowadzenie po błędzie ze strony Björna Philipsa, który jest dopiero czwarty ze stratą 8 sekund, więc niestety tutaj Björn nie miał takiego dobrego tempa wyścigowego jak kwalifikacyjne. No i teraz już tutaj wyjeżdżamy na prostą startową, łapiemy się w cień aerodynamiczny. Niestety nie widzę delty wyścigu, więc nie wiem, czy rzeczywiście coś ten cień aerodynamiczny z tej odległości mi daje, ale to jest nieważne. Patryk Krutyj wygrywa drugi wyścig w Formule 4 na torze Interlagos.
You won. That's what happens when you have the best crew chief.
Jako drugi wyścig Interlagos, na poprzednim nie udało się wygrać, ale drugi wyścig, który wygrałem w F4. Wcześniej chyba na Okayamie wygrałem. No i teraz może ta ocena bezpieczeństwa też wzrosnąć do poziomu C, bo tam brakowało mi tak naprawdę jednego wyścigu. Tutaj mamy tą listę serwerów i czekam na aktualizację. Także zobaczmy. Tak jest. Odświeżyła się lista serwerów, mamy nowe serwery i jest klasa C przypisana do mojej licencji. Także teraz mamy więcej tych serii do wykorzystania, do ścigania się w nich. I mój safety rating wzrósł na poziom 4,42, a iRating 2013. W następnym filmiku, widzowie, będę jeździł Formułą 3 po torze Suzuka. Seria wyścigowa, w której wymagana jest klasa C, ocena bezpieczeństwa. Także widzowie, dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!